Znamy już oba składy, zarówno Motoru, jak i Legii II Warszawa. Motor, w bramce Zagórski Maciej, dalej Kazubski Robert, Karwan Piotr, Armaciński Adrian, Tywoniuk Mateusz, Piekarski Piotr, Ptaszyński Dawid, Stachyra Kamil, Mroczek Krystian, Kostia, Wolski Kamil. Na ławce rezerwowych zasiedli Lipiec Paweł, Paweł Lipiec.
Koniec spotkania, Motor Legia 0-3.
Tak, zagraliśmy dobry mecz, jesteśmy zadowoleni. Praktycznie od początku była nasza dominacja widoczna na boisku i tak też to miało wyglądać. Graliśmy agresywnie, do przodu, co jest bardzo ważne i w tym ostatnim tygodniu na to poświęciliśmy bardzo dużo czasu, aby Praktycznie wszystkie akcje zaczynać podaniem do przodu, a nie do boku, ani w tył. Dlatego na pewno tutaj jest duży plus dla chłopaków za realizację tego, co sobie zakładaliśmy. Wynik jak najbardziej nas cieszy, tym bardziej, że budujemy drużynę i są to młodzi zawodnicy, którzy się muszą dużo uczyć, natomiast kontakt z takim stadionem, z kibicami, kontakt z seniorską piłką na pewno dużo im pomoże. Dlatego jesteśmy zadowoleni, ale dalej pracujemy. Bardzo ciężko będziemy pracować na to, aby każdy z tych chłopaków robił indywidualny postęp, a indywidualny postęp szedł w parze z tym, aby tutaj była drużyna wychodząca na boisku i grała tak jak należy.
Mocno się wyróżniali Arek Madański i Tomek Nawotka.
A nie tylko on, bo praktycznie każdy zawodnik, który dzisiaj grał w naszej drużynie, szczególnie w pierwszej połowie, realizował to, co miał robić. Bardzo dobra współpraca w ataku Trąbki z Nawotką, dobra gra na bokach Karbowiaka i Madeńskiego, świetne w środku pola, świetna gra Zawala z Karbowym, Rakowski na lewej obronie i Turzyniecki na prawej obronie robili to, co do nich należy i kontrolowanie przede wszystkim i ustawianie drużyny przez Dzięcioła i Kochańskiego jako tych zawodników, którzy najwięcej widzą z tyłu na boisku. Spokój Artura w rozegraniu piłki, mówię o Haluchu, także przyczynił się do tego, że ta gra wyglądała tak, jak należy i oby tak dalej. No, nie zachłysnęliśmy się w żadnym wypadku tym, bo nie interesuje nas tutaj w tej chwili pochwały, tylko my wiemy, co mamy robić i jak pracować dalej, aby ci zawodnicy szli do przodu.
Ta forma przyszła tak szybko, bo to dopiero wasz trzeci sparing i dzisiaj prezentowaliście się wybornie.
Znaczy my nie mamy okresu przygotowawczego, bo my już dawno odeszliśmy od tego, że mamy okres przygotowawczy w zimę. Wręcz przeciwnie, praktycznie my trenujemy przez cały rok tak samo, w sensie obciążeń, w sensie taktyki, techniki, wytrzymałości. Odchodzi się na świecie od takich typowych miesięcznych, dwumiesięcznych przygotowań. My staramy się cały rok pracować w taki sam sposób, aby ten bodziec czy bodźcowanie treningu było widoczne później w tych wszystkich meczach, które gramy.
Gdzie byli Grzegorz Tomasiewicz, Kamil Lanczewski, Michał Suchanek między innymi?
Ta trójka plus Mateusz Hołownia. Wczoraj mieli dwa treningi z Centralną Ligą Juniorów i dzisiaj również mieli dwa treningi z Centralną Ligą Juniorów. Zostali w Warszawie po to, aby więcej popracować.
To jest jakiś ich spadek, czy nadal zostają pana w drużynie, tak jak to miało miejsce przez ostatnie miesiące?
Znaczy w tej chwili są wszyscy zawodnicy, którzy są w tym bloku 3. Ja jestem odpowiedzialny za blok 3, tak to nazwaliśmy W klubie za Centralną Ligę Juniorów i za drugą drużynę, także mam pod sobą praktycznie 40 zawodników. Natomiast dzielimy się na dwie grupy, jedna jest pod moim okiem i Krzyśka Dębka i trenuje jako Legia 2, natomiast druga grupa pod okiem Piotrka Kobiereckiego i Kamila Sochy trenuje jako juniorzy, ale to jest jeden, można powiedzieć, brzydko twór, który ze sobą współpracuje. I na dzisiaj wybrałem tą 18, właściwie 17, która przyjechała. Uważam najlepszą w dniu dzisiejszym, jaka mogła być, patrząc na formę sportową.
No ta czwórka będzie trenowała w następnych tygodniach pod kogo okiem?
Jutro wracają do nas i będą trenować z drugim zespołem, także nie szukałbym tutaj żadnych podtekstów.
Jakieś plotki się pojawiały o Grześku Tomasiewiczu, o Anczewskim w Zagłębiu Sosnowiec. Coś jest na rzeczy? Przynajmniej ten coś słyszał?
Nie, nie słyszałem. Znaczy czytałem na waszej stronie, bo regularnie staram się dowiedzieć coś więcej na temat drużyny poprzez waszą stronę i często więcej wiem od was niż od zawodników, bądź też dyrektora sportowego. Także dzisiaj może wieczorem też wejdę i dowiem się czegoś nowego, że ktoś gdzieś tam też znowu jedzie. Zobaczymy.